Jesteśmy na mecie Rajdu Dakar dwa tysiące dwadzieścia cztery. Za nami przed chwilą ostatni etap, złożony tylko z jednego odcinka sportowego, na którym miało się rozegrać wszystko. Taka sytuacja się zrobiła w naszej klasyfikacji generalnej, że między pierwszym a drugim zawodnikiem był tylko jeden punkt różnicy. Dlatego organizatorzy zdecydowali się zrobić ten etap bardzo, bardzo trudny, techniczny, tak żeby wszyscy łapali kary, żeby można było w prosty sposób wyłonić zwycięzcę. E, nasze cele zostały zrealizowane. Meta, a przy okazji wygraliśmy dzisiejszy Power Stage w naszej klasie H trzy i prawdopodobnie zdobyliśmy drugie miejsce w całym rajdzie w grupie H trzy, więc plan zrealizowany w trzystu procentach.
Przyjeżdżając tutaj kompletnie nie wiedzieliśmy, czego mamy się spodziewać. Wiedzieliśmy, że startujemy w najtrudniejszym rajdzie świata, ale to, co się działo przez te dwa tygodnie, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Każdy dzień to była po prostu walka. Walka o przetrwanie, walka o życie, ale najważniejsze było to, że to była cały czas walka o wynik. Dzięki temu jesteśmy tutaj na końcu, dojechaliśmy na finisz. Mało tego, mamy podium. Mamy podium w debiucie w Dakarze Classic dwadzieścia cztery. Nie znaliśmy nawigacji, nie wiedzieliśmy tak naprawdę, na czym polega jazda na regularność. Uczyliśmy się wszystkiego na bieżąco, z dnia na dzień, poprawiając nasze wyniki. Po drodze mieliśmy przygody jak każdy, ale na końcu jest sukces. Genialny, genialny. Nawigacja dakarowa jest zupełnie na innym poziomie niż w rajdach cross country. Pustynia niestety wymusza taką sytuację, jest wiele śladów, nie wiadomo, którą drogę wybrać. Dużo zależy od intuicji, doświadczenia, dlatego ciężko nam było dogonić zawodników startujących tutaj już nie pierwszy raz. E, oczywiście pomaga elektronika, pomagają urządzenia, ale ogarnąć to wszystko i jeszcze przekazać kierowcy, żeby trafił w prawidłowy ślad i pojechał ścieżką jak należy, naprawdę jest to bardzo trudna sytuacja, bardzo trudna. Tak, <laughs> daliśmy radę. E, na przykład Power Stage pojechaliśmy po prostu koncertowo, wygraliśmy go w naszej klasie H trzy, gdzie, przypominam, jechało osiemnaście samochodów, e, a my wygraliśmy dzisiejszy Power Stage na zakończenie rajdu.
Dzisiejszy etap finałowy z zapowiedzi organizatorów wynikało, że będzie wisienką na torcie, będzie bardzo techniczny.
I w moim odczuciu taki był. Dzisiaj starty były odwrócone, więc jechaliśmy za troszkę wolniejszymi załogami. Jechaliśmy pod słońce w kurzu, wyprzedzając samochody. No, do tej pory na tym rajdzie czegoś takiego nie przeżyłem. To była niesamowita jazda, na, na, absolutnie na limicie. Fantastycznie się bawiłem. Więc jak wjechaliśmy na metę, to się poryczałem na maksa. Po prostu eksplozja emocji, radości, szczęścia, nie wiem, spełnienia po prostu marzeń. Cały ten przyjazd tu i, i trzytygodniowy pobyt i, i to, co tu wszystko przeżyliśmy. Mm, trudno to opisać w poście, trudno to opisać w kilku zdaniach. Jestem przekonany, że, że, że uda nam się zbudować następny samochód. Ten gdzieś postawimy sobie w fajnym miejscu, żeby można go traktować jako pamiątkę. Będziemy przygotowywali nowy samochód od poniedziałku. Mamy już plan, pomysły, jak to zrobić. Odrobiliśmy tutaj niesamowite lekcje na tym rajdzie. Było to nam wszystkim bardzo potrzebne, a wszyscy, cały nasz team, wszyscy w sumie byliśmy debiutantami. Więc jesteśmy gotowi na to, żeby zmierzyć się z tym Dakarem Classic w przyszłym roku. Myślę, że już wtedy będziemy mogli spokojnie powalczyć o, o jakieś dobre, dobre lokaty. To, co przeżyliśmy w tym roku, to było po pierwsze zebranie doświadczeń, po drugie udało się spełnić nasze cele, czyli przejechać więcej etapów niż w osiemdziesiątym pierwszym roku Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery, bo wtedy te samochody przejechały tylko trzy etapy, po trzecim się wycofały. Więc udało nam się dojechać do mety, dowieźć oba samochody. Są w stanie lekko agonalnym, ale są, dojechały o własnych siłach na metę. No, udowodniliśmy sobie, że jesteśmy w stanie od zera zbudować team, e, ogarnąć całą tą logistykę, rozmowy z partnerami, co też jest nie lada wyczynem, bo, bo, bo zebranie budżetu na taki rajd nie jest sprawą prostą. Więc jesteśmy gotowi na to, żeby się zmierzyć z tym po raz kolejny. Mamy zupełnie inne doświadczenia, nowe i jesteśmy totalnie w innym miejscu. Także bardzo się cieszę. Jesteśmy wszyscy super szczęśliwi. Przed chwilą wróciliśmy z kąpieli w ciepłym morzu. To, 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 to już takie zwieńczenie całego tego rajdu. Fantastyczny dzień, moment wjazdu na rampę startową. No to masa emocji, takie, takie rzeczy się po prostu rzadko zdarzają. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy nam kibicowali i trzymali za nas kciuki. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Dojechaliśmy. Auto o własnych siłach się pojawiło. Każdego dnia wracaliśmy do obozu o własnych siłach. Duży sukces z takim sprzętem. To jest tak delikatny samochód drogowy zmuszony do jazdy w offroadzie o wiele za szybko. W związku z tym awarie były na porządku dziennym.
Ale daliśmy radę to ogarnąć na tyle, żeby tu być. I dwa ostatnie dni mieliśmy świetne, nawet wyniki były bardzo dobre. Z tym, że tak agresywne auta tym autem kończy się tym, że się urywają z niego różne kawałki i to już nigdzie dalej nie pojedzie. To jest prawdopodobnie egzemplarz do odstawienia do muzeum, to już jest nie do uratowania. Ale wyzwanie było wyśmienite. I rajd był naprawdę ciężki. I chcielibyśmy na pewno wrócić. Pozdrawiam.
Udało się, dotarliśmy do mety rajdu Dakar Classic dwa tysiące dwadzieścia cztery, z czego jesteśmy nieprawdopodobnie szczęśliwi. Udało się spełnić wielkie marzenie, de facto wiele marzeń. Nie dość, że start w rajdzie Dakar, to, to jeszcze doprowadzenie nie dość, że jednego naszego, to, to, to też Tomkowi i Staszkowi się udało dojechać w świetnym miejscu zresztą. Dwa Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery na, na, na metę. W osiemdziesiątym pierwszym roku się nie udało, w tym roku się wreszcie udało. Mamy całą głowę pomysłów, co poprawić w tych samochodach, żeby były jeszcze lepsze. Oczywiście marzymy o tym, żeby tutaj wrócić. Bardzo dziękujemy za zatrzymanie kciuków za nas, za, za samochody. Serdecznie Was pozdrawiam. Na razie, cześć.
Dakar dwa tysiące dwadzieścia cztery zakończony. Cieszę się, że dojechaliśmy do mety. Był to dla mnie bardzo trudny rajd, dużo walki. Pierwszy raz musiałem się naprawić na odcinku. Udało mi się, dojechałem do, do mety każdego etapu, mimo różnych przygód, mimo choroby, wywrotek i tak dalej. Więc no, jestem bardzo zadowolony, że ani razu się nie poddałem, że jestem bardzo dumny z całego zespołu i, i z tego, ile wysiłków włożyliśmy w to, żeby dojechać do tej mety. Przesunąłem się z miejsca pięćdziesiątego w generalce, na które spadłem na etapie piątym, na miejsce dwudzieste czwarte. Walczyłem do końca, udało mi się w międzyczasie wygrać klasyfikację juniorów, więc jestem bardzo zadowolony. Mimo nieszczęść, które nas spotkały, to możemy stąd wyjechać z głowami w górze, wiedząc, że zrobiliśmy wszystko i walczyliśmy do, do samego końca.
Ostatni odcinek specjalny, rzeczywiście taki już, gdzie się tylko jedzie, aczkolwiek parę rozstrzygnięć tu było. E, o drugie miejsce była ciężka walka. Nie wiem jak Sebastian, bo jeszcze ciągle nie dojechał, ale myślę, że e, Chicherit podszedł i powiedział, że miał kapcia, no niestety nie miał szans na dojście, no ale taki to jest sport. No myśmy go dosyć spokojnie przejechali, na początku trochę kamieni, trzeba było uważać, żeby nie złapać kapcia. Zeszło nam powietrze z tylnego koła, ale nie za dużo i tak na takim jeden pięć ciśnieniu dociągnęliśmy aż tu do mety. Trochę staliśmy za Rosjaninem w kurzu i można było tutaj jakiś fajny czas jeszcze na koniec zrobić.
Ale no, to jest tylko ostatni odcinek specjalny. No cóż, to był dla nas bardzo trudny Dakar. E, najpierw e, dobry prolog, wyglądało, że jesteśmy w stawce, że będziemy się ścigać. Kiedy okazało się, że cudem uratowaliśmy życie motocykliście, bo tak naprawdę on powinien być uderzony i ja to jakieś z góry, że go udało się jakoś ominąć, no ale niestety kosztem tego, że rozwaliliśmy zupełnie samochód, a jeszcze gorzej, że Łukasza plecy i moją szyję. No i tak w zasadzie można było wtedy wracać do domu, bo ze sportowego punktu widzenia, jak nie skończyliśmy tego O S-u, to już było po, po zawodach. Ale doszliśmy do wniosku, że będziemy kontynuować ten rajd, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy potrzebuje tych kilometrów i to była jakaś motywacja, to było coś, co nas pchało do przodu i udało się finalnie przejechać cały ten rajd w bardzo trudnym i nie ukrywam takim no, anturażu, w którym ból y, był <laughs> głównym elementem, z którym walczyliśmy. Później stopniowo już było coraz lepiej, bo naprawdę ogromną rolę wykonał Marcin, mój masażysta, który cały czas pracował, żeby jakoś wrócić. Doktor nasz X-raidowy, który też robił wszystko, co mógł. No taki to jest sport, że czasami trzeba niestety. Hi Gregoire. Hi.
You, you win the stage?
Congrats.
Ah, because in the beginning you were you were good.
No, no, no. Yeah, but it is, uh, I stay on the dust in the Russian guy. Yeah, sorry. And what to say? A, i co, co można jeszcze powiedzieć więcej? No później jechaliśmy, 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 były trudne momenty, bardzo trudne, łatwe, no i skończyło się, jak się kończy rajd, to my już mamy tempo, mamy szybkość. Szkoda, że teraz rajd się nie zaczyna, no ale taki to jest sport, że trzeba mieć ogromną pokorę. Dakar uczy, Dakar mnie nauczył wiele, Dakar mnie nauczył teraz naprawdę takiego ogromnej wytrzymałości i tego stwierdzenia, które zawsze używałem, ale teraz mam je z pokryciem. Co cię nie zabije, to cię wzmocni.
No cóż, jesteśmy na mecie rajdu Dakar. Co prawda nie ukończyliśmy wszystkich O S-ów, więc nie przejedziemy przez podium, ale, ale to był trudny rajd dla nas bardzo, bo, bo już od drugiego O S-u sportowo się zakończyło po tym, jak Hołek, no można powiedzieć, uratował życie innego człowieka, motocyklisty. I, i, i w tym momencie sport się dla nas skończył. Jego szyja była, była w kiepskim stanie, moje plecy też. Myśleliśmy nawet, żeby jechać do domu, ale, ale, ale po analizie stwierdziliśmy, że spróbujemy pojechać. Po dwóch dniach było jeszcze gorzej. Hołek wylądował w centrum medycznym. Na szczęście potwierdzili, że nie ma żadnych złamań w tej szyi, że to są tylko podrażnione nerwy, które gdzieś tam uciskają mu i, i, i traci jakby moc w prawej ręce w, przy każdej dziurze. Ale jechaliśmy. Wydmy były piekielnie trudne dla nas, bo tam jest dużo tych uderzeń, gdzie właśnie Hołek odczuwał ból. Końcówka rajdu, dużo pracy fizjoterapeutów nad nami, już było troszkę lepiej, już łapaliśmy tempo, mniej tych wydm, bardziej nasze drogi, więc to było już dla nas dużo łatwiejsze. Z mojego punktu widzenia pierwszy Dakar.
No nauczyłem się na pewno bardzo wiele. Popełniłem też jakieś błędy, wiadomo, gdzieś tam żeśmy sobie pojeździli w różne miejsca, gdzie nie powinniśmy, ale, ale generalnie myślę, że wyszło nieźle i, i, i chyba spróbujemy jeszcze kiedyś tu przyjechać i, i zawalczyć z chłopakami.
Yy, Kilka lat temu, gdy Grzegorz zaproponował mi wspólne jeżdżenie, yy, zaprezentował mi pewien plan. Yy, To był plan, który miał doprowadzić nas do startu w Dakarze. I powiem szczerze, wtedy potraktowałem to trochę z przymrużeniem oka, ponieważ jego założenie było jedno, czyli stworzenie polskiego teamu, wszystkich polskiego teamu, który zbuduje swój własny samochód, w którym będą uczestniczyli tylko ludzie z Polski i sami pojedziemy i przejedziemy Dakar. I powiem szczerze, naprawdę, no wtedy potraktowałem to trochę z przymrużeniem oka, ale jak widać, Grzegorz jak coś zaplanuje, to dociąga tematy do końca i tak jak widać, jesteśmy na mecie Dakaru. I to pokazuje, że można.
No Dakar jest ciężkim rajdem, tak? Tak to trzeba wprost powiedzieć. My jesteśmy... Wydaje mi się, że my byliśmy dobrze przygotowani do, do, do Dakaru, bo dużo, dużo kilometrów przejechaliśmy, dużo, dużo razem przejeździliśmy w Afryce rajdów. Dakar jest ciężkim rajdem, ale nie z punktu widzenia na przejechania pewnych rzeczy, tylko z punktu widzenia intensywności, moim zdaniem oczywiście, intensywności, czyli czterysta, pięćset, sześćset, osiemset kilometrów dziennie, codziennie. I to robi tą trudność. Nie sama, sama, sama trasa, bo trasę przejechaliśmy, to tam gdzie byliśmy, przejechaliśmy wszystko. Tylko intensywność i ilość kilometrów. To jest, to jest yy, trud. Oczywiście trzeba po dunach umieć jeździć, bo, bo jeśli ktoś nie umie jeździć po, po piasku i po wydmach, to, to nie powinien tu przyjeżdżać, bo jest to troszeczkę zbyt niebezpieczne.
Powiem szczerze, że musiałem się troszkę nauczyć, ponieważ no, każdy organizator ma jakby swój sposób tworzenia roadbooka. Jeden rajd jechaliśmy tylko generalnie tutaj taki pustynny, jeżeli chodzi o tego organizatora, to był rajd w Maroku. On był troszkę inaczej skonstruowany, ale już, że tak powiem, wstępnie, wstępnie widziałem, w jaki sposób to jest zrobione. Tutaj naprawdę już na końcówce zaczęliśmy tak czuć ten roadbook, że jeżeli ja już mówiłem, to, to ja widziałem, że Grzegorz już sam też wie, w jaki sposób ta, ta kratka będzie wyglądać, to miejsce. I nawet rozmawialiśmy o tym dzisiaj w aucie, że, że my już jakby, no jeżeli chodzi o to, Jeżeli chodzi o sposób y, tworzenia i czytania przez nas tego roadbooka, to my już wiemy, w jaki sposób to robić. Y, Roadbook zrobiony perfekcyjnie, naprawdę, to, to jest y, pierwsza liga. No, nie ma rzeczy, które są źle zrobione.
To jeszcze Ważne, wiesz, dodam może, bo ważne jest to, żeby zrozumieć, co tutaj się mm, odbywa w sumie. Yy, to są jakby, i to w sumie też Jacek chciał fajnie powiedzieć, są w sumie jakby dwa Dakary. Yy, jeden to jest, gdzie jedzie czołówka, oni sobie startują za dnia, kończą za dnia. I to jest powiedzmy te dziesięć, dwadzieścia, może dwadzieścia pięć procent maksymalnie zawodników, a reszta zawodników startuje co trzydzieści sekund. Jadą w, jadą w kurzu, przeszkadzają sobie, e, wyprzedzają, raz wyprzedzamy, raz nas wyprzedzają, wracamy po ciemku i to jest zupełnie, zupełnie, zupełnie inna, inna impreza. Ja podziwiam Bzyka nawigacyjnie, bo my jadąc w tych siedemdziesięciu pięciu procentach, tak, nie w tej, bo nie jesteśmy zawodowcami, jesteśmy amatorami, czyli jedziemy w tej drugiej grupie, e, że on umie się odnaleźć w roadbooku, e, szukając trasy, której nie ma w roadbooku tak naprawdę. Bo czołówka po prostu, mimo że zakręt w prawo, zakręt w lewo, jedzie prosto i nagle się tworzą nowe drogi, które, które trzeba się też nauczyć rozpoznawać, trzeba się nauczyć, jak jeździ Lep, jak jeździ Nasser, bo, no bo oni jakby zakładają ślad, tak? I, i, i później te kilkaset aut, które przejedzie, robi, yy, no robi jakby nowy roadbook, tak to nazwijmy. Tak?
Są y, trochę inne rzeczy. Ja czytam, że zakręty będą takie, a jak my przyjeżdżamy, to na przykład jest wszystko sprostowane. Y, Wiemy, że to jest sprostowane, musimy zacząć odejmować metry, albo mówię, że będzie za tyle, ale musimy odjąć, y, bo nie wyglądało to dokładnie tak, jak było narysowane. Y, Ale chcemy też powiedzieć jedną ważną rzecz. Nie jesteśmy zawodowcami, przyjechaliśmy mnóstwo rajdów, przejechaliśmy mnóstwo kilometrów, więc y, mamy doświadczenie. Ale nie będąc zawodowcami, można przejechać Dakar, yy, można przejechać te wszystkie kilometry, yy, trzeba dużo samozaparcia, yy, ale da się. To nie jest tak, że trzeba być zawodowcem, superbohaterem. Yy, amatorzy też to mogą zrobić.
No, my jesteśmy żywym przykładem tego, tak? Że od, od, od pomysłu, od chęci, zaangażowania zrealizowaliśmy to, co no niektórzy niestety tylko marzą, tak? Eee, I można to zrobić. Udało się zbudować firmę, cała, która funkcjonuje. Zbudowaliśmy fajne auta, które, które, które przejeżdżają. Za rok będziemy znowu startować, nie tylko my, ale też kolejni zawodnicy.
Zapraszamy.
Auto mamy zbudowane na podzespołach J B Racing, czyli klatka, elementy zawieszenia. No jedyne co mogę powiedzieć, że jest to fantastyczny samochód. Naprawdę podróżując osiemset kilometrów dziennie, przejechaliśmy tutaj z osiem tysięcy kilometrów, naprawdę to jest turbo wygodny, turbo fantastyczny samochód. Jak myśleliśmy o, prześ-, o przesiadaniu się do, do pojazdu typu S S V, to razem z Grzegorzem mieliśmy trochę takie, e, mieszane uczucia. E, nie wiedzieliśmy, czy odnajdziemy się w takim pojeździe, jednak bardziej wcześniej odpowiadały nam samochody. E, jeździliśmy Toyotą, którą bardzo kochaliśmy, ale powiem szczerze, w tym aucie zakochaliśmy się. Naprawdę połykanie kilometrów w tym pojeździe to jest po prostu czysta przyjemność. To jest naprawdę fantastyczne odczucie, fantastyczna rzecz. Naprawdę polecam wszystkim. Cudowne auto.
Bardzo dobrze się to auto prowadzi. Eee, fajnie reaguje na, na, na ruchy gazem czy kierownicą. Eee, I naprawdę nawet po ośmiuset kilometrach przejechanych ja nie do końca chciałem z tego auta wychodzić, nie? Bo naprawdę jest i wygodnie, i fajnie się jedzie, jest, i jest przyjemnie i, i to nie jest tak, że bolą plecy, bolą nogi, absolutnie nie. Eee, po tych ośmiu tysiącach kilometrów, kilometrów tutaj, no my się czujemy całkiem normalnie, nic tam nie jest, wszystko jest okej.
Tak.
Eee,
Zadomowiliśmy się w nim fantastycznie.
dokładnie.
To jest cudowne auto.